Do konkursu organizowanego przez Telefonię Dialog zgłosiło się blisko dwadzieścia trzy tysiące osób. W wyniku eliminacji wyłoniono najlepszych, którzy spotkali się w półfinałach w siedmiu miastach, w tym Zielonej Górze. Konkurs skierowany do młodzieży gimnazjalnej i licealnej ma na celu propagowanie wiedzy z zakresu informatyki.
Przede wszystkim wyławiamy takie najlepsze talenty informatyczne, najbystrzejsze umysły w Polsce wśród młodzieży gimnazjalnej i ponadgimnazjalnej. No i staramy się potem, żeby one zasilały szeregi różnych firm, takich najlepszych firm informatycznych w branży I T.
Zadania konkursowe przygotowali pracownicy Politechniki Łódzkiej oraz Polsko-Japońskiej Wyższej Szkoły Technik Komputerowych. Czego dotyczyły?
Są to zadania dotyczące internetu, adresacji w sieci, zadania bardzo skomplikowane, ale nasi mastersi jak, naj, jak najbardziej sobie z tym wszystkim radzą.
Zapytaliśmy uczestników, dlaczego zdecydowali się wziąć udział w olimpiadzie.
Jest to jeden z najlepszych konkursów, jakich słyszałem. Informatyka jest w ogóle takim chyba najbardziej przydatnym teraz przedmiotem, ponieważ teraz cały świat kręci się wokół komputerów. No i chciałem spróbować swoich sił, czy się nadaje na informatyka.
Lubię uczęszczać na lekcje informatyki, bo się tym po prostu interesuję. Siecią też coś tam co nieco wiem.
W półfinale na trzy pierwsze miejsca czekały iPody. Nagrodą główną w czerwcowym wielkim finale we Wrocławiu będzie wyjazd do Stanów Zjednoczonych.